Dziś ostatni dzień synodu. Miesiąc temu, gdy zaczynały się obrady, wydawało się, że papież chce wzmocnić kolegialność, dopuścić biskupów, a nawet świeckich, do podejmowania decyzji najważniejszych dla Kościoła. Po tym miesiącu obrad wydaje się, że wcale tak być nie musi. Na kilka dni przed ich rozpoczęciem papież rozwiał wszelkie wątpliwości co do dwóch przynajmniej spraw kontrowersyjnych i wątpliwych, mówiąc, że błogosławienie par homoseksualnych czy udzielanie komunii osobom bez sakramentu małżeństwa jest możliwe i zależy tylko i wyłącznie od decyzji konkretnego duszpasterza i żaden biskup nie może mu tego ani zakazać, ani nikt nie może mu tego nakazać. Na kilka dni przed zakończeniem synodu ukazała się książka Wywiad rzeka z papieżem Franciszkiem, gdzie papież wypowiada się w innych najbardziej kontrowersyjnych i spornych kwestiach. Na przykład pytany o celibat mówi, że owszem, mógłby znieść tę zasadę, ale na pewno tego nie zrobi. Podobnie pytany o kapłaństwo kobiet twierdzi, że jest w ogóle niemożliwe. Zwołując synod, papież chce poznać opinię ludu Bożego, ale nie będzie ten lud Boży podejmował za niego decyzji. Decyzję w Kościele będzie podejmował papież i po tym synodzie, a przynajmniej po tej części widać, że jego pozycja została jeszcze bardziej wzmocniona. Z Watykanu Edward Augustyn, Tygodnik Powszechny.